Dziękuję wam, widzowie, dobiliśmy dziesięciu subskrybentów. Jestem bardzo wam wdzięczny. Tylko mało komentarzy, mało lajków. Chyba kończę z kanałem, bo ludzie mają dużo lajków. Nawet tacy słabi, którzy mają po dwa filmiki. Ki, ki lub shorts mają, mają po tysiące lajków. Chyba kończę z YouTube'em. Żartuję, nigdy nie skończę z YouTube'em. Na z... Dobra, kiedy będę bardzo starszy, pokażę wam moją twarz, ale to jeszcze nie ten moment. Musicie dać milion like, musicie dać milion subskrypcji, żebym pokazał wam część mojej twarzy, oczy wam pokażę wtedy. Na milion lajków, kiedy będę dzieckiem. Jak będę dorosły, to pokażę wam moją całą twarz już. już. No, to są fajne odbicia światła. Nie mam telefonu i laptopa, znaczy mam telefon, a nie mam laptopa. Ja muszę wszystko nagrywać na telefonie. To za to jest słaba jakość. No, i to koniec. Pa, widzimy się w następnych shortsach.